Panowie i panie, kryptowiadomości, subskrybuj, lajkuj, zaczynamy. Wczoraj E T F-y zainwestowały ponad czterysta osiemdziesiąt milionów dolarów w bitcoina. Pomimo konsekwentnego popytu ze strony instytucji, aktualnie prawie wszystkie coiny świecą się na czerwono po tym, jak bitcoin stracił wczoraj trzy przecinek osiem procent. Za spadki odpowiada prawdopodobnie firma Google, która ogłosiła wprowadzenie nowych układów scalonych do obliczeń kwantowych. W testach porównawczych te nowe układy scalone wyprzedzają mocą obliczeniową najlepsze superkomputery na świecie o lata świetlne. W związku z tym na rynku pojawił się F U D, że za niedługo doczekamy się pierwszych komputerów kwantowych, które od początku istnienia rynku kryptowalut są dla niego największym zagrożeniem. Ta informacja doprowadziła do kaskady likwidacji, w wyniku której traderzy stracili ponad jeden przecinek pięć miliarda dolarów na kontraktach futures. Z sumy jeden przecinek pięć miliarda dolarów większość, bo aż jeden przecinek trzydzieści osiem miliarda, stanowiły pozycje osób grających pod wzrosty. Jak podaje użytkownik Marty Party, na giełdzie Binance zlikwidowana została każda pozycja, która miała większą dźwignię niż iks sześć. Dalej. Wczoraj zostało zhakowane konto fundacji Cardano na Twitterze. Haker wykorzystał sytuację do tego, aby wypromować token A D A Sol. C E O Cardano Charles Hoskinson poinformował świat krypto o tym, że ten token to scam i że konto Cardano zostało przejęte przez oszusta. Niestety wówczas token A D A Sol uzyskał już wolumen transakcyjny w wysokości pięćset tysięcy dolarów, po czym została z niego wyciągnięta płynność, a token stracił dziewięćdziesiąt dziewięć procent wartości. Jak poinformowała fundacja Cardano, atak hakerów nie wywołał żadnych innych szkód. W najbliższym czasie zalecane jest także powstrzymanie się od korzystania z jakichkolwiek linków wysyłanych przez konto fundacji na Twitterze. W wyniku tego wydarzenia cena tokena Cardano straciła wczoraj aż dwadzieścia trzy procent wartości. Dalej. Jeżeli mówimy już o tokenie A D A, to warto wspomnieć, że w ostatnim czasie sporo słyszy się o tym, że Hydra, druga warstwa na Cardano, ma wyskalować tą sieć do miliona transakcji na sekundę. I faktycznie to założenie udało się zrealizować. Dla przykładu dzięki tej aktualizacji niedawno sieć Cardano pokonała Vizę i zanotowała dwa miliardy transakcji w zaledwie cztery godziny. Zastanówmy się jednak, czy to rozwiązanie na pewno jest takie dobre. Warto zwrócić uwagę na to, że owszem, Hydra może szybciej procesować transakcje, ale odbywa się to kosztem rezygnacji z najważniejszych zasad, na których opiera się blockchain, czyli decentralizacji. Hydra funkcjonuje jako scentralizowany podmiot. Co więcej, Hydra stanowi drugą warstwę Cardano, tak więc nie należy do głównego blockchainu projektu. To powoduje, że transakcje procesowane przez Hydra Heads nie są natychmiastowo zapisywane na głównym blockchainie Cardano. Tak więc wysoka liczba transakcji, którą jest w stanie przetworzyć Hydra, nie do końca rozwiązuje problem skalowalności na blockchainie samego Cardano. A zatem, czy po upgrade'zie związanym z Hydra Heads Cardano faktycznie czeka świetlana przyszłość? Czas pokaże, niemniej jak widzimy, ta aktualizacja ma zarówno zalety, jak i wady. Subskrybuj, lajkuj. Nara!